Mam dzisiaj zły dzień w pracy, nic mi się nie chce i nie będę nic ro...
Zamknij mordę!
Co? A czy ty też masz zły dzień dzisiaj, gościu? Jeżeli masz zły dzień, to dobrze się składa, bo witam na odcinku Karolka, w którym będziemy oglądać ludzi, którzy mieli najgorszy swój dzień w pracy. Do gorszego dnia chyba nie możesz mieć. A jeżeli ty uważasz, że masz zły dzień, no to musisz zobaczyć ten film. Strzelaj oczywiście łapeczkę w górę, powiedzmy, żeby było tych dwadzieścia tysięcy łapeczek, to będę mega zadowolony. Zostawcie hashtag wy pracy, zamiast praca to wy pracy. No i zobaczcie, co przygotowali dla was ludzie, którzy mają zdecydowanie gorszy dzień od was. Jeżeli ty, nie wiem, wdepłeś w jakiś kalafior dzisiaj, nie zawiązałeś buta i się wywróciłeś, to zobacz, co się będzie działo teraz. Zaczynamy od mężczyzn, którzy wypakowywują swój towar. Oh my goodness! O ma... Tak, ten, tak, ten skórze już mu pomachał, tak. Za wszystko zapłacisz, oczywiście to jest twoja wina. Przecież oni we dwóch to ciągnęli, to dwóch powinno być gości, którzy... Ale tyle browaru, tyle browaru. Przecież moje serce <coughs> krwawi. Szkoda niemiłosiernie tego. Dobrze, tutaj mamy typa, który co... Go, prawie przedriftował na koparce w, jakiejś, w jakimś miejscu, w którym mieli po prostu zburzyć ścianę. Paleta Pepsi. No i dlatego są później na promocji w sklepach. Dlatego właśnie. Ta paleta być może była po prostu źle zapakowana. Gościu na dyskorolce podróżuje po sklepie. Ty masz zły dzień? On nawet na dyskorolce nie umie jeździć. Ty masz zły dzień? Nie przejmuj się. <laughs> Jaką twarz zrobił? Nagrywa się to? Dobra, to robimy odwierty geodezyjne, proszę bardzo. I, I ty mi powiesz, że ty masz zły dzień. Tu mamy firmę Kubota, która już nie robi klapek. Postanowiła, że będzie robiła maszyny. O Jezu, tyle kostki. Najgo- I co teraz? Ten normalnie rowem ugniata rów Maria. Proszę bardzo, co pougniatał to jego. Wszystko zrobi. O nie! O jest, tak się wchodzi na robotę. Przywiozłem wam trochę kefiru. Policja, która cofa albo zjeżdża samochód policyjny, którego nikt nie kontroluje. Co jest? Czemu? A odjeżdża mu... Gość! A ja bym podleciał, normalnie wsiadł jak w G T A do tego samochodu, odjechał, mówiąc, że znalazłem go na ulicy, a kierowcy nie było. Szybko, hamuj! Zahamował. Dobrze, udało mu się. Co prawda wjechał na skrzyżowanie. I ty masz zły dzień? Wiesz, ile oni zbierali na ten samochód, a tu nagle się przechyliło i po wszystkim. Dobrze, będzie dachowanie na piłce. Czyżby... Czy jakiś wyskok? Specjalnie włączyli zwolnione tempo, żeby pokazać, z jaką siłą... I było słychać dinozaury. trzy dwanaście słychać dinozaury, napiszcie w komentarzach. Dobrze, mamy gościa, który robi sobie swój strop, jakby drewniany, trochę mu się przechyla. Kuźwa, tyle roboty! Tyle roboty, skręcony obojczyk i trzeba to robić jeszcze raz. Nie no, nie mogę się, nie mogę się śmiać z ludzkiego nieszczęścia, po prostu sama sytuacja w sobie była komiczna. Nie wyszło, no źle stanął na stopę.
Ta panika w oczach. On walczył, on walczył, nie chciał z tego spaść. No dobrze, trudno. Stary, podnoś się, naprawiaj strop. Coś tam piłujemy, to prawdopodobnie fundament, ława fundamentowa. Czy mu zostanie to w środku? Ojej, trzymaj się! No i cały dach się zawalił. Czy tak miało być? Nigdy nie wiesz, jak to posprzątać później. Tu mamy domek, który trzeba było przewieźć. Nieaktualne. Domek nie istnieje. Zrób se inny z kartonu. Proszę bardzo, tutaj wjeżdżają jakieś palety z Ikei. Łóżko z Ikei. O, o, co się z tym wydarzy? O, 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 razem z materacem, razem z materacem, proszę bardzo. No szkoda przedmiotu, szkoda przedmiotu. No i oczywiście jest na promocji teraz wystawiony. Krzywa wieża w Pizie będzie leciała na ten samochód. Czy tak miało być? Nie wiem. Ale ktoś się zabawił. Tu akurat fajny film, który pokazuje, że ludzie też potrafią dobrze się bawić przy rozbiórce. Mam nadzieję, że w środku oczywiście nikogo nie było. No nie mogło tak być. Dobrze, traktor mu... Panie, pana traktor! Się wykoleja ci się traktor! Do, drewno powkładasz, dobrze, że się traktor nie przewrócił, bo jeszcze by coś strzeliło. To tylko przyczepka, jest dobrze. Idziemy przed siebie i haczymy o oponę. No ten bieżnik pozostanie na długo w jego pamięci. Tutaj mamy gościa, który malował oczy... Malował na górze, bo to jest takie coś specjalne, żeby stanąć wyżej. Jakby nie można tego było zrobić na jakimś stołku, tylko takie urządzenia wymyślili. Dobrze, cała ściana elektryka coś strzeliła, było widać. No i do poprawki, do poprawki, cała robota jest do poprawki. Dobrze, ten gościu... Co on utknął, czy co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Teraz, aha, dali mu zadanie pewnie, żeby wstał teraz. Jak teraz wstaniesz, typie? Albo się przykleił. Albo się przykleiły mu stopy. Jest ciężko. Faktycznie. Czy możecie mu pomóc? Troszkę niekomfortowo się na to patrzyło. Dobra, worki z cementem. Pewnie mu szczeli. Albo jego głupi kolega zrobi mu gorszego psikusa. It's a prank, bro. Marcin Dubiel robotników. Marcin, powiedziałem. Marcin Dubiel robotników. Bardzo. Jest muzyczka. Co, oj, o, ty już tam nie pracujesz. Ty i... I... Jo. Co się... Dla... Niesłychane. Niesłychane. Ktokolwiek widział, ktokolwiek słyszał. Przecież on nawet spod tych kartonów teraz nie wyjdzie. To ja już na jego miejscu za te straty poniesione tutaj, ja bym już na zawsze został w tym miejscu, w którym został. To już jest koniec. Dobrze, tam się coś pali ewidentnie. Spada drzewo, tylko nie na do... Holy shit. Trzeba było ciąć z tej strony. Yeah. Dlatego robi się porządne, murowane domy, czy ewentualnie z jakiegoś, z jakiejś silki. Miałeś złapać dwie, wypadło jeszcze jedno. Płacisz za jedno, trudno. Było tak naładowane, proszę bardzo. Psy. Coś tam się dzieje. Auto kuriera prawdopodobnie zsuwa się w dół, stracił buta. Op, op, oj, oj, oj. No nic tylko...
Ono po prostu zjeżdża w dół. Uciekaj. Ale najpierw pobiegł po czapkę. Czapka była ważniejsza. Dobrze, tutaj mamy gościa, który zakręcił się na stopie i prawie, no nic się, jednak żyje. Wszystko jest w porządku.
Quiet time, I'm calling the police.
Też miał zły dzień.
Yeah, I, go ahead. Call the cops, dumbass. You're being too loud.
Dzwoń na policję. Dlaczego?
It's a noise ordinance. Fuck off. Really?
Co tam się dzieje? Cały jego mechanizm mu spadł. I pewnie zwalił winę na nich, że to ich wina. W każdym razie było nie zadzierać. Dobrze, nieważne. Mamy kobietę, która prawdopodobnie wykonuje jakieś swoje prace. Coś malowała. Farba poszła. To ty nie widziałaś? Jakieś zasady B H P powinno się zrobić. Tylko nie na podłogę. Tylko nie... I co teraz zrobisz? To będzie sporo kosztować. Dobrze, ten na krześle tutaj. Proszę bardzo. No i świetne, zabawne. Jak taki sposób na podryw, to tylko na uśmiech. Dobrze, ten tam przypompował, ale jednak spadł do tyłu, bo ręce odmówiły mu posłuszeństwa. Zabrakło powietrza w rękach, tyle się napompował chłop, że stracił poczucie. Tutaj mamy All Country, co to jest? Też jakaś wyciągarka? O pań, musiałeś?
Yep.
Jop, tak to się robi, tak to się wyjeżdża. Jak ja bym zapłacił za tą bramę, później ktoś mnie rozczarował. Gość, oj, przyś... zwolnij! Miecio, zwolnij! A drifty robi, normalnie robi. To makro już cię do pracy nie przyjmie przez te żarty. Chyba że to był gdzieś za granicą. Chodziło mi o polskie makro. Dobra, wchodzimy do sklepu. <laughs> On wchodził, on wychodził ze sklepu. Tędy się wychodzi. Dokładnie. Nic się nie stało, nikt nic nie widział. Do widzenia, proszę pana. Proszę bardzo. Przenoszę jakiś drewniany domek. Może się uda oczywiście rękoma. To nie jest jakaś mega ciężka budowla. Ale no niestety. O nie, no nie, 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 nie. Nie było sensu. Lepiej to rozwalić. Nic nie przenoście. Oni ustalili, że tak miało być. Tam. Ryder! Rider! Ale przyrajdero... Ale przyrajderował w most. To przecież szkoda tych wszystkich przesyłek. To nie widział, że most jest na takiej wysokości. Trzeba mieć pojęcie, jakim samochodem się prowadzi obecnie. Tak się nie robi. Ścinamy drzewo, ale pchaj je w drugą stronę, typie. Pchaj je.
Watch out.
Watch out, no, dach rozwalony. To niezły watch out. Watch. I piłę zostawił normalnie, żeby poszło, jeszcze mógł sobie krzywdę zrobić. Nic nie myślą, dobrze. Jedna rura w dół. Bęk, tak chyba nie miało być. Czy tak miało być? Z powrotem ją <laughs> wnieście na górę. To jak to wnieść z powrotem? Worek z cementem ratował. Worek z cementem był ważniejszy od jego zdrowia. Wszystko okej, man? Wstawaj. Wszystko jest dobrze. Jest muzyczka jakaś w poczekalni, coś się dzieje. Nagle zawala się strop, a tam spada ten gościu z reklamy Giuseppe. Dla każdego! <laughs> To mnie rozwala, bo on przelatywał. Zresztą znacie reklamę. Dla każdego. Czy wleci pizza Giuseppe dla każdego, czy... Nie, czy tylko reflektor jakiś, coś tam się dzieje. Stań nogami, nieważne, nie dowiemy się, dobrze. Tutaj coś, spadł samochód z lawety. Tak też mogło się <laughs> wydarzyć, trzeba uważać na samochody spadające z lawet. No, okej, okay, mamy V R, okej, czyli normalny dzień w pracy. To, aha, bo ona miała się bronić, jeb go w łeb. No miała się bronić przed strzałami, które w nią oddaje. Także gra jest na tyle niedopracowana, że potrzebuje więcej miejsca.
On nie widział, gdzie idzie? Naprawdę nie widział, gdzie idzie? Pomocy! Tam są rekiny! Żartuję, to jest zwykły basen jakiś przemysłowy, do którego może wskoczyć każdy. Mur, mur, mur burzenie wież. Odjeżdżaj! Odjeżdżaj! No to przybieżeli! U, ja nie wiem, czy, czy on to przeżył, czy on się jakoś zasłonił. Dobrze, samochód zjeżdża z lawety, miał zostać na tym, to było najgłupsze, co widziałem. To było najgłupsze, co widziałem, jeśli chodzi... Czy nie mógł po prostu odjechać do tyłu? To jest głupota. No i na robocie w, gdzieś tam w Libii żołnierze bawią się tak, dachują na głowie, prawda, spadają z wózków. I tak się dzieje. Miał ude... Oj, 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 oj. To chyba musiało, bo ale mu odskoczyło. Żelazne kule, no nie bez powodu się wzięły żelazne kule. No i dobrze, piłowanie drzewka, które za chwilę... Ta sekwoja jeszcze strzela, ale rozpiętość sekwoi. No i spada, ten tam salta robi, w którą stronę? Nigdy nie wiesz. Nigdy, piła została. Trzeba uważać, no tutaj jakby, no fajnie, fajnie, nie fajnie. Myślę, że naprawdę gościu, który waży niecałe sto kilo, stanie na końcu i to wystarczy. Tu robią jakąś sztukę, robią jakąś... Y no pięknie, wszystko malowane na czarno, żeby mogli występować dla rodziców w szkołach, a to nie działa. Najgorzej, szkoda, szkoda całej tej elewacji i wszystkiego, co było tam malowane. Dobrze, są i policjanci, którzy biegną, to, czy to prawdopodobnie walka z, z żółtymi kamizelkami we Francji. Ten oczywiście potknął się o nic, tam nawet nie było krawężnika, ale takie rzeczy zdarzają się najlepszym. Tutaj jesteśmy w pracy. O Jezu, usiadł sobie, no to jest zły dzień w pracy, tak mu poprawić humor. Przykrył to czymś, poduszkę, pierdziuszkę, oczywiście dźwiękową, która wydała z siebie niezły... To jest na... Czy to jest hart? Jezu, zawalił się strop. Ale mieli harta w domu, szanuję, też mam harta. Tylko był przebrany za Dalmatyńczyka. No i się zarwało. A po, akurat po lewej pogodę w telewizji pokazywali. Trzeba uważać na pogodę. No to nie, no okej. Złamany. Złamany kijaszek przeznaczenia, trudno. Mamy sz... Ktoś wyskoczył nagle z szafy. Widziałeś kiedyś taką narnię, typie? To była Rosja. I to koniec, na koniec zostawili mi Rosję. Specjalna narnia z Rosji na koniec. No dobrze. To dalej uważasz, że miałeś zły dzień? Ja uważam, że nie jest tak źle, że jest naprawdę spoko, że ci ludzie mieli naprawdę gorszy dzień. Także zostawiaj łapeczkę w górę, dwadzieścia tysięcy łapeczek i kolejny odcinek z od oglądania ludzi, którzy mieli naprawdę zły dzień, czy w pracy, czy gdzieś w domu, czy łamały im się kijaszki, czy wyskakiwali z narni na główkę w Rosji. Zostawiaj oczywiście też hashtag wy pracy i to tyle ode mnie. Żegnam się z tobą serdecznym, mistrzowskim łokciem. Do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymaj się. Na razie. Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!